Siemaneczko, z tej strony Maciej dziewięć pięć jeden. Dzisiaj gramy sobie w Robloxa. Przepraszam, że taki dziwny ekran jest, ale nie mogłem powiększyć. Więc mam nadzieję, że wam to za bardzo różnicy nie zrobi. Gramy dzisiaj sobie w Streaming Simulator, coś takiego, gdzie właśnie musimy podchodzić sobie do takich ludzi i sobie jakby pokazywać im swoją transmisję. Myślę, że będzie to ciekawe obby. Jeżeli będziecie chcieli... Obby, może simulator. Jeżeli, jeżeli chcecie więcej y, odcinków z różnych simulatorów i tak dalej, ponieważ ostatnio nie było w ogóle Robloxa. Przed nagrywką tego sprawdzałem, a nagrywam to mm, siedemnastego lutego. Wyszło mi na to, że praktycznie, jakby to wytłumaczyć teraz. Ostatni filmik z Robloxa na moim kanale pojawił się około sto filmów jakby wstecz. Ale teraz będzie to jeszcze więcej oczywiście, ponieważ mamy teraz daily i na ten moment nagrywam ten film na właśnie ósmego chyba, lub właśnie na któregoś yy, kwietnia, a tak jak mówiłem, mamy siedemnastego lutego, więc no, trochę filmów jeszcze zejdzie, żeby... No, dawno nie było po prostu tego Robloxa na naszym kanale i tyle. Dobra, podejdźmy sobie tutaj. Tamten gość już biega z jakimiś ludzikami. Nie wiem, o co w, nim, w nich chodzi za bardzo jeszcze. Ale spróbujemy zaraz sobie ogarnąć. Jakiś inny gość wbił. Wygląda na dosyć dobrego. Czy już jest max? Dobra, mamy maxa. Teraz idźmy to może sprzedać. Ile monet? czterysta aż. Dobra. Nie stać nas jeszcze chyba na lepszego laptopa. No nie. Ale na ulepszenie nas może będzie stać. Zaraz tam pójdziemy. Powrotem, ale najpierw sobie wejdźmy w upgrade. Gdzie kupimy sobie to, bo na to nas jeszcze nie stać, dobra. Mm, podejdźmy sobie na przykład do tego gościa, bo on wygląda właśnie na takiego króla. Ogólnie jeżeli by było słychać jakieś dźwięki, na przykład, nie wiem, uderzania czegoś o coś, przykładowo, nie wiem, jakieś gałęzie o sufit czy coś, to jeżeli ktoś yy, nie wie, bo w sumie macie prawo nie wiedzieć, jest u mnie dzisiaj okropna pogoda, strasznie wieje wiatr. Więc właśnie jeżeli by były takie różne dźwięki, na przykład uderzania czegoś o coś, to nie zwracajcie uwagi. Dobra, czy królowie są najlepsi jak na razie z tego co widzę? Dają nam aż po sto. Dobra, podejdźmy sobie do kolejnego tego króla.
Podejdziemy sobie teraz do zwykłego nubka. Do tego gościa. Dobra. Jeszcze do tego. Chyba że ten... Nie, to nam jeszcze nie wystarczy, no to weźmy do końca. I możemy iść już to strzelować. No szkoda, że rzeczywiście ciągle nie mogę tego ekranu powiększyć sobie. Dobra, idziemy teraz do tego gościa. Co, gdzie to mnie prowadzi? Tam do jajek, aha, bo tam są jakieś jajka jeszcze. Dobra. Ile to jest? dwieście pięćdziesiąt. A to jest po sto tego robuxów. Słabo akurat. Dobra. Uncommon. Kolejne jajko. Common. Common. Coś na to jeszcze jedno jajko. Chciałem jakiegoś rara też na przykład. O, jest rare, tofu. Dobra. I teraz tutaj są zwierzęta, o nie. Equip. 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 Pięć można. Dobra. Dzień dobry, panowie. Wy mi pomagacie youtuberować sobie, tak? Na, tak, na to by to tak wyglądało. Są jakby tacy widzowie, którzy chodzą i załatwiają jakby też trochę innych widzów. Tak to wygląda. Dobra, idziemy scelować. I sześć tysięcy aż! Jezus Maria, dobra, kupuję sobie nowego laptopa. Jeszcze jest trzy miliony końców, czy to było widać? Nie było widać na szczęście, dobra. Proszę bardzo. Kolejny laptop. Od razu idziemy po ulepszenie internetu. Mamy to. No i na, na to jak na razie nas nie stać. Ale znowu widzę tych królów, więc jest dobrze. Przynajmniej jednego widzę. Ale już go nie będzie zaraz. A, dobra. Muszę jeszcze go wklikać. Dobra, git. Jest dobrze. Idziemy do króla naszego. On nam strasznie dużo daje, to mi się nie podoba. No, dobra. Czasami w ogóle nie działa to klikanie jakby.
Dobra. Idę to wszystko sobie sprzedać i idę na tą drugą krainę. Jestem ciekawy, co tam jest w ogóle. Sprzedajemy czternaście tysięcy, jeszcze sobie tego króla od razu ogarniemy po drodze. Jeżeli ogólnie chcecie więcej Robloxa na tym kanale, to yy, możecie pisać w komentarzach. Tak, chcę tą krainę kupić. Dobry. Co to jest? Podejdę jeszcze do tego gościa. Na trzy strzały go mam. Dobra, zaraz pójdziemy scelować, chcę tylko zobaczyć, ile to kosztuje. Ile to kosztuje? trzydzieści milionów monet! Jezus Maria. Trochę dużo. Ale jakby nie patrzeć, dosyć szybko to zbieramy, to może pójdzie lepiej niż się spodziewałem. A sprzedajemy. Idziemy od razu po nowe rzeczy. Po drodze sobie zagarniemy tego gościa. Jest chyba jakiś lepszy jeszcze. Tak, on jest dwa razy lepszy ponad od tamtych. Dobra. Buy laptops. No, za szybko sobie tych laptopów nie kupimy. A co my tutaj mamy? No właśnie, można się teleportować tutaj? Jest teleport. Lobby. Dobra. Idę do upgrade'a. Tylko może najpierw to ja to sprzedam jeszcze. Zobacz sobie tylko, ile tam jest minut odcinka. Już osiem, prawie dziewięć. Tutaj idę sobie tutaj kupić sobie nowego laptopa, jeżeli mnie będzie stać oczywiście. W co wątpię raczej. Mam tego. Ale ten kosztuje aż trzy miliony, to mi nie stać jeszcze. Ciekawi mnie, co, co będzie... Co, co jest w tym oknie. Dobra, no to kupujemy sobie jeszcze lepszy internet, no i już jest kolejny. Do kupienia. Dobra, Snow Arena. Bałwany. Wow, one są jeszcze dwa razy lepsze od tamtych. Dobra, to te bałwany się najbardziej opłacają. Już zapewne najmniej ich będzie.
Już tam już widzę kolejnego. Dwóch nawet. Gdzieś się rozejrzę za jakimś jeszcze innym. Wiem, że tutaj stoi jeden, ale jeszcze sobie patrzę, czy jeszcze innych tutaj nigdzie nie ma. Tak jakby nie patrzeć, to teraz to strasznie szybko pójdzie tam dojść na tą pustynię, jak tak będziemy dużo zarabiali. Się porozglądam z tymi bałwanami. Już nie ma jak na razie żadnego. Ale zobaczę, ile dostanę za sprzedaż. czterdzieści tysięcy aż. Milion. Dobra. To idziemy tutaj. Nie, nie? Czekaj. Wydawało mi się, że tam już mogę iść przecież. Co się tu wyświetliło. Myślałem, że już tam mogę iść. No tak nie mam już nic do celowania, Boże święty. Podejdziemy do ziomeczka. I pójdziemy do tych jajek jeszcze. Są tutaj może jakieś boosty? Nie, to... Kod do Twittera, to nie. To się teraz samo będzie otwierało? Czy mogę sobie otworzyć? Nie mogę. E. E. Czemu nie mogę tych jajek otworzyć? Dobra, mogę. Come on. Tofu znowu, dobra. Fajnie. Znowu niestety common. Common. Usuwamy wszystkie commony. Uncommon, dobra, może być. Znowu uncommon. Epic. Dobra. Uncommony usuwamy. Rare. Common. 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 No, mythical! Mythical i rare. Dobra. Zwierzęta. Tu jest ten mythical. Equip. A ile daje on? Da się ich skraftować? pięć na pięć, shiny. Kiedy ja mam dwa epiki nagle?
cztery na pięć. To bym musiał... W sumie to ja je będę craftował sobie na te shiny całe. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. Dobra, pierwszy epic. Dobra, polujemy na mityka kolejnego. Jeszcze legendy stąd nie mieliśmy, ale mityki nas najbardziej interesują. No nie jest chyba jeden procent, o ile się nie mylę, no i już jednego mamy. Dobra, legendary. Dobra, znowu uncommon. Po raz kolejny uncommon. Epic. Dobra, jeszcze jeden epic chyba. I będziemy mogli craftować je. Uncommon rare. Uncommon. Uncommon znowu. Po raz kolejny uncommon. Jestem ciekawy, czy tam dalej też są jakieś jajka. Bo nie widziałem jak na razie żadnych. Common. Rare. Te rare'y też zaraz będziemy yy, craftowali. Raczej. Raczej nam nie będą one potrzebne. Dobra, to teraz odejdźmy przez, przez chwilę. I wejdźmy tutaj, zobaczmy. Craft. sześć na pięć, pięć jest, dobra. Co nam wyszło z tego? To jest ten shiny, tak? To jest on? Naprawdę? Który to jest, to jest ten shiny? Nie, craft equip. Craft. To jest to shiny? Nie, gdzie jest ten shiny? To jest ten shiny. O, dobra. To jest akurat dobry. Equip. Craft. Ich jeszcze nie mogę, ale jakbyśmy otworzyli jedno jajo, jakieś takie właśnie fajniejsze, że tak to ujmę, z którego by wypadł epic, to by było bardzo miło. Tych rare'ów już nie chcemy za bardzo. Epiki teraz. Dobra, tak sobie pousuwajmy. I oczekujmy tylko na epiki, legendy i mityki. A naprawdę jakimś strasznym fartem trafiliśmy tego mityka. Już wcześniej żadnej legendy przed tym nie było, dopiero później. Co dziwne. Ja normalnie do tych gier takiego farta dużego nie mam. Dobra, uncommon. Uncommon. Uncommon znowu. Uncommon. Szkoda, że one się usuwają tylko. Hm. Dobra, tofu. Tofu. Dlaczego ciągle trafię tylko te, które usuwam?
O, jest epic. Craft, craft. Jest jeden. Shiny, dobra. Bierzemy go. Z tych też jeszcze skraftujemy coś. Który teraz to jest ten shiny? To jest ten shiny. I legendy nie będziemy nosili. Mamy coś lepszego, Uncommona. <laughs> No to teraz idziemy zobaczyć, jak szybko nam się uda to uzbierać. Muszę zobaczyć, coś się w ogóle w nich zmieniło? W tych postaciach, czy nie? Coś tak słabiej idzie chyba. Się wydaje. A przynajmniej mamy prawie cały ten. Prawie cały bag, że tak to ujmę. Pieniędzy. Dobra, idę odblokować nowego laptopa. Lobby. Tutaj były laptopy. Sobie czas. siedemnaście minut już jest. Dobra. Za trzy miliony coinów. I najlepszy internet jeszcze sobie kupimy, jaki możemy. Kupujemy. Tego już nie kupimy. A więc to by było na tyle z tego filmu. Zostawcie suba i łapkę w górę. Więc siema.